Cześć.
Cześć.
Cześć, a co ty taki cały szczęśliwy w skowronkach?
A no posłuchajcie, <laughs> taka sytuacja. Dzisiaj calutka szkoła, calusieńka, wszyscy mieliśmy lekcję na dworzu.
O. Na dworzu?
No.
Przecież pizga, jak nie wiem, zimno, deszcz pada.
No ale mieliśmy na dworzu, a wiecie czemu?
No.
Bo szkoła w tym momencie jakby nie pełni swojej funkcji. Nie ma możliwości nauczania w tej szkole.
Dlaczego?
To co tam się wydarzyło?
Mała powódź się wydarzyła.
Sama się wydarzyła, mała powódź.
No słuchajcie, wczoraj z kolegami wpadliśmy na taki pomysł, żeby zamknąć się w szkolnej łazience, poczekać, aż wszyscy opuszczą szkołę i odkręciliśmy krany na drugim piętrze, czyli na tym najwyższym, na maksa.
No.
No i przez nos trochę tej wody naleciało.
Czy mądry jesteś?
A my sobie wyszliśmy przez okno i porynnie w dół. No i co? No i dzisiaj przez cały dzień odpompowywywali wodę i suszyli szkołę.
Przecież to wystarczyło tylko drzwi otworzyć na dole. Sama by wypłynęła. No co?
No nic.
Ale debile z tych ludzi, co nie? Że tych drzwi nie otworzyli.
Wystarczyło drzwi otworzyć. Oni przez okna wężami pompowali.
No.